Bardzo fajnie oceniamy udział w konkursie. E, Bardzo nam się podobał ten konkurs. E, Emocje były takie, trochę nas e, denerwowały, były takie tam trochę dla nas trudne zadania, ale wszystko poszło dobrze.
My nie żyjemy tak długo lat, żeby znać wszystkie przysłowie, no ale po pięć, no.
Co było najfajniejsze?
Jak koleżanki mnie ubierały.
Dla mnie to wszystko.
Czy było coś trudnego?
No, prawie wszystko.
Czy następnym razem wzięłabyś udział w takim konkursie?
Tak.
Było fajnie i dobrze narysowałam.
Czy następnym razem weźmiesz udział w takim konkursie?
Tak.
Gdy tylko spojrzałam na wynik, na tabelkę, na której był wynik, po prostu nie mogłam się opanować i zaczęłam krzyczeć z radości.
Jakie wrażenia po konkursie? Co podobało się najbardziej?
Podobało mi się najbardziej to, że ja y, dzięki z, Ni- z Nikolą i ja wygraliśmy ten konkurs i że nasza szkoła zajęła drugie miejsce.
Jakie emocje towarzyszyły Ci podczas tego konkursu?
Bardzo fajne, no i trochę też smutne.
Najłatwiejsze to ta, była taka krzyżówka, a najtrudniejsze to chyba yy, prawda czy fałsz. Takie mieliśmy zadanie.
Czy jeszcze raz wziąłbyś udział w takim konkursie?
No jakby był, to bym wziął.
A czy podoba Ci się nasza szkoła?
No jest y, dużo y, obrazków takich fajnych, dużo, jest kolorowa bardzo.